Das ist natürlich eine Rückmeldung von Severin Freund vom Feinsten. Und das wird man registrieren in der Öffentlichkeit, auch wenn es nur ein Sommerspringen ist.
Es bleibt ganz, ganz spannend.
So, Kott, also. Der war schon zweimal auf dem Treppchen bei Sommer Grand Prix und...
Ja. Naja, ich
Ja, bitte.
würde sagen, Severin Freund ist nicht vorn.
Na, da sag's.
18,5 dreimal und zweimal die 18,0.
Kott hat gewonnen, sein erster Wettkampf.
Also ganz eng, ganz enge Geschichte. Vorsprung war 3,4 Punkte.
Das müsste reichen.
Piotrek Żyła teraz na rozbiegu, 87 metrów w pierwszej serii, ósme miejsce ex aequo z Włochem naszego skoczka. Dobra prędkość na progu, spokojny, daleki, bardzo ładny, daleki skok Piotrka. Trochę to źle wyglądało przy lądowaniu, na moment jakby go mocno wyrzuciło do przodu, ale poradził sobie, a skacze 92,5 metra, najdłuższy skok konkursu. 92,5 metra. W rundzie finałowej tylko Junshiro Kobayashi skoczył powyżej 90 metrów, 90,5. Sędziowie dają 4 noty po 19 punktów i oczywiście Piotrek jest liderem. A bo teraz Dawid Kubacki. Dawid, który zajmuje miejsce piąte ze stratą 2,8 punktu do lidera Andreasa Wellingera. W pierwszej serii 88,5 metra reprezentanta Polski. Dawid Kubacki.
To będzie bardzo dobry, znakomity skok! Brawo! Najdalej, jeszcze dalej niż Piotrek Żyła. W pobliżu 95 metra ląduje Dawid. 94,5 metra. O brawo! Znakomicie wykorzystał warunki 0,9 metra na sekundę pod narty. W pięknym stylu, z bardzo ładnym lądowaniem. Dawid Kubacki musi być liderem. Noty 18,5 od trzech sędziów, dwie dziewiętnastki. 94,5 metra. To jest przekroczony rozmiar tej skoczni, tylko 1,5 metra mniej od rekordu skoczni Gregora Schlierenzauera i pierwsze miejsce w tym momencie dla Dawida Kubackiego. 246,3 to nota Piotrka, powyżej 250 będzie miał już Dawid, 251,9 punktu, no brawo!
No są w skokach związki doskonałe, jak Adam Małysz i Oslo. I takim związkiem też jest Dawid Kubacki, skocznie normalne. I czy teraz poleci po zwycięstwo? Tak jest, tak jest! No nie ma tu sobie w Hinzenbach równych. 93,5 metra. Ależ to będzie przewaga. Będzie 13. w karierze triumf Dawida Kubackiego w zawodach letniego Grand Prix.
Den Dawid Kubacki, dass er dieses Springen gewinnt, das ist keine Frage mehr.
A zatem na tej liście wszechczasów on się zrówna z Małyszem, ze Schlierenzauerem, najwięcej wygranych konkursów elity w zawodach latem.
Es ist nur noch die Frage, wie hoch. Wieder ein ganz, ganz toller Sprung vom Dawid Kubacki. Jetzt schauen wir noch auf die Punkte, dann machen wir noch schnell eine Absummierung, damit wir gleich weitergehen für die Siegerehrung.
No brawa dla Dawida, najdalej w serii pierwszej, najdalej także w serii finałowej.
Ist ja der Jakob Fischer zuständig.
Tutaj nie może być wątpliwości, kto wygrywa ten konkurs.
Und wir warten noch auf die Punkte. Und das ist vollkommen klar.
O, Thomas Thurnbichler zadowolony, ale on czuł, że Kubacki to musi wygrać.
Das ist der